Z początkiem wiosny właściwie ruszyliśmy z największą inwestycją miejską w tym 2013 roku. To jest przebudowa ciągu ulic, ulicy Bronisława Czecha, ulicy Lipowej, z wybudowaniem nowego odcinka ulicy Bronisława Czecha. Zaraz za mostem przy ulicy Grunwaldzkiej powstanie małe rondo z ruchem okrężnym. I tutaj na całej długości ulicy Bronisława Czecha od ulicy Grunwaldzkiej do cmentarza powstanie około 300 miejsc parkingowych. Są na pewno utrudnienia w ruchu, za co przepraszamy mieszkańców miasta i wszystkich, którzy teraz po Limanowej podróżują. No ale co zrobić? Tak to jest, że jeżeli chce się coś zmienić, to pewne trudności na początku muszą wystąpić. Koszt całej tej inwestycji to blisko 6 milionów złotych. Korzystamy tutaj z dotacji z Narodowego Programu Przebudowy Dróg Lokalnych w wysokości 3 miliony złotych. Pozostałe środki to środki z budżetu miasta. Myślę, że ta inwestycja jest bardzo potrzebna, bo stworzy alternatywne połączenie komunikacyjne do ulicy Piłsudskiego, gdzie dzisiaj wiemy, że na tej ulicy Piłsudskiego jest bardzo duże natężenie ruchu, są bardzo duże trudności w związku z tym, z przejazdem, ten ruch odbywa się bardzo powoli. Natomiast gdy powstanie ten przebudowany ciąg drogowy, wtedy na pewno nastąpi znaczne odciążenie ruchu. Ulica Bronisława Czecha i ulica Lipowa przewidujemy, że będzie dla samochodów mniejszych, natomiast to też spowoduje znaczne odciążenie w ruchu drogowym. Zleciliśmy opracowanie koncepcji przebudowy skrzyżowania ulic Kopernika, Piłsudskiego i Jana Pawła II. Chcemy, aby tam powstało również skrzyżowanie z ruchem okrężnym. Jest tam pewien kłopot związany z tym, że jest dosyć duże pochylenie terenu. W związku z tym skrzyżowanie regularne z ruchem okrężnym nie może tam być zlokalizowane ze względu właśnie na to duże pochylenie. Dlatego też została opracowana koncepcja na ruch okrężny z taką owalną wysepką. Nad tą koncepcją już pochylali się fachowcy z Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad i wstępnie ta koncepcja została przyjęta. Tutaj mamy o tyle sprawę prostszą, że całe skrzyżowanie mieści się w pasie drogi krajowej. W związku z tym nie trzeba będzie dokupywać terenu, nie trzeba będzie nikomu uszczuplić działki. Liczymy na to, że gdy dojdzie do przebudowy ulicy Piłsudskiego, to wówczas w ramach tej przebudowy, że nastąpi również przebudowa tego skrzyżowania.
Jeżeli idzie o ulicę Piłsudskiego, to tutaj również prosiliśmy Generalną Dyrekcję, aby dopuściła zmianę koncepcji przebudowy tej ulicy, tak aby powstało tam maksymalnie jak najwięcej miejsc do parkowania. Początkowa koncepcja przebudowy ulicy Piłsudskiego była taka, że środkiem ma powstać pas manewrowy, pas dla lewoskrętu wyłożony kostką brukową. W związku z tym po lewej i po prawej stronie tego pasa będzie pojedynczy pas do ruchu wzdłuż ulicy Piłsudskiego. Tym samym zostałyby zlikwidowane wszystkie miejsca parkingowe. Na dzień dzisiejszy widzimy, że te miejsca parkingowe, które tam są wydzielone linią ciągłą, no w każdy dzień są zapełnione. W związku z tym na pewno jest potrzeba, żeby takie miejsca parkingowe były. I została opracowana nowa koncepcja przebudowy ulicy Piłsudskiego, która zakłada, że od strony szpitala, po tej stronie ulicy, będzie obniżony krawężnik i będzie tam wybudowany poszerzony chodnik, na którym będzie można wzdłuż parkować samochody. W związku z tym tutaj uzyskalibyśmy efekt z jednej strony taki, że będzie płynność ruchu na ulicy Piłsudskiego, bo będziemy mieli pas do lewoskrętów. No więc zarówno zjeżdżanie z ulicy Piłsudskiego, czy też włączanie się do ruchu nie będzie powodowało takiego zatrzymania jak teraz. Również roboty w niedługim czasie ruszą na tak zwanym dołku, czyli placu targowym, i tam się rozpocznie budowa, inwestycja też duża, wartość około 4,5 miliona złotych.